Cześć i czołem, NgeloQuerro w kolejnym odcinku Eldeńskiego Kręgu. Jesteśmy w ruinach Wytham. Oczywiście tutaj nas zaczną szkielety okładać. Znaczy, nie zdążą nawet tego zrobić. My natomiast musimy udać się... A, okej. My natomiast musimy się udać w jakimś kierunku, aby odkryć kolejne komponenty tego pięknego świata. Przypuszczam, że tu jak się staniemy, to coś tam dojrzymy. Ścieżkę na wprost, ale ona będzie prowadzić prosto tutaj do zamku cieni znaczy. Dalej nie wiem, jak się tu przedostać. Ale opracuję to. Prędzej czy później. Jeszcze mogę przenieść się tutaj do tej drogi nieprawości i zobaczyć, czy gdzieś tutaj właśnie jakiegoś dziwnego zeskoku nie będzie. Może gdzieś tam od dupy strony będą jakieś właśnie możliwości. Ktoś tam w ogóle się napieprza. To on jeszcze żyje? Kubany. No i w końcu. Widzę, że gracze inni też tutaj się przyglądali, jak mogą rozwiązać zagadkę zejścia tam w dół. Wow. To było całkiem niespodziewane. <laughs> Ale nie, naprawdę ciekawi mnie, jak tam mogę się przedostać.
Jeśli nie z tej strony, to pewnie z tamtej. Czyli z tego pola. Ale tu jest wodospad. Tylko że jak tu jest wodospad, to być może tu będzie jakieś zejście. Nie lubię mieć takich nieodkrytych segmentów, kiedy wiem, że tam coś jest. Co innego jak jakiś przedmiot jest do zebrania, czy coś tego typu, to już tam akurat pół biedy. Dobra, spróbujemy sobie tutaj z góry zobaczyć, czy nie ma jakiegoś zeskoku tam nieco niżej z tego pagórka wulkanicznego. Może z tamtej strony coś przyuważę. O, tam coś jest. <laughs> No dobra, tutaj to też jest wątpliwe. Tylko my generalnie w ogóle chcemy tam się przedostać. No, tam nie ma realnej szansy, żeby przejść. No dobra, w lokacji Ricarda jest jakiś, nie wiem, jakiś tunel, cokolwiek. Bo to w sumie tutaj jest takie dosyć obszerne. Ale nie, no raczej wątpię. W sumie nie wiem, po co tu miejsce łaski było tak a propos. Nie, nie ma nic. Nic a nic.
No dobra, tu jest to złote drzewo. Spróbuję w takim razie z tej strony. Tu jest to wysoka góra taka. Ale może tam będzie jakiś... Nie wiem, jakaś wskazówka. Cokolwiek. Ale to też się mija z celem. Przecież tu jest góra. Kurde no. No wątpliwe, nie? <laughs> Dobra, ale tam coś jest. Okej. Tam gdzie te katakumby. Tego zapomnianego bohatera, czy jak on się tam nazywał. Tylko że tam znowu jest przeskok z tamtej strony, żebyśmy sobie tutaj przeszli. I to jest tutaj. Ale tu jest... Zobaczmy, przyjrzyjmy się z tamtej strony. Trochę zanudzający jest ten odcinek, jakby nie spojrzeć. Przez to, że tak latam w tej we w te. Ale no nie daje mi to spokoju i chcę odkryć ścieżkę w tamten rejon. W sumie jakby nie spojrzeć do góry Gelmir, w tym momencie miałbym to jakby ukończone w 100%, no nie w 100%, ale miałbym ukończone, o. No i dobra, tam nie wskoczę. To jest logiczne. Ale tu na dole coś jest, no.
Nie wiem, poszukajmy tutaj jakiejkolwiek opcji, żeby się dostać na górę. A zaraz tak skoczę, że przeskoczę i się zabiję. Poza tym tu mnie chyba coś blokuje, nawet nie mogę tam wskoczyć wyżej. No, raczej tam nie wskoczę. Ale możemy kombinować dalszą drogą. Dobra, starczy. No i nic tu nie zrobimy. Nie ma żadnej możliwości, żeby to obejść.
Dobra, to w takim razie z katakumb się spróbujemy przenieść. Znaczy przenieść, przelecieć i zobaczyć. No i miałem konia, no. Oho. Niby jest góra Gelmir, ale też jest tutaj coś. To jest w ogóle miejsce łaski, o co tu chodzi? O, czyli jednak. A widzicie, jednak znalazłem tą ścieżkę. Kto by pomyślał. Rio? Aż tak? Jest złote nasionko. Ale to jest życie chyba. O ile mnie pamięć nie myli. No, dokładnie. No i kto by pomyślał, że znajdę jednak tą ścieżkę tutaj. Ale z tym czymś to ja nie chcę walczyć za bardzo. Tak więc proszę bardzo, moi koledzy, wy sobie tutaj możecie śmiało to ogarniać. No dobra. No i świetnie.
Przez to właśnie nie chcę z tym czymś walczyć. Ich jest czterech, jest zdecydowanie za dużo. Ale dobra, najważniejsze jest, że znalazłem ten traktat. Teraz po prostu sobie odzyskam moje runy i wejdę tam do tej jaskini. Pod złotym drzewem w ogóle. Znaczy pod tym, co zostało ze złotego drzewa, może tak. Znaczy ja będę miał tyle kluczy? Będę miał. Pieczara kipiących wód. No dobra. Myślę, że możemy sobie tu dychnąć. Bardzo dobrze. I załączymy sobie lampkę. A może nie to. To w ogóle ziomutki są rycerze. To luz. W sensie taki w miarę, wiecie, sensowny przeciwnik, z którym można łatwo walczyć. Chociaż cholera wie, co tutaj głębiej może być. No właśnie. Aha. Taki delikatny close enough. Wow, blisko. Ja stąd przylazłem, czy nie?
A myślę, że jeszcze jeden jest. A, jest jeszcze jeden faktycznie. Dobrze widziałem. Który miał w ogóle szczur, który miał łuk runiczny. <laughs> Okej, niby mogę zeskoczyć. Dobra, zeskakujmy. Jak to się mówi, czas to pieniądz. Dobra. Ło! Grzybowe ciało, grzybowe ręce, grzybowe nogi. O proszę. Tak, dosyć fajnie. Zebraliśmy właśnie grzybowy zestaw. Ciekawe, czy w ogóle daje nam to jakąś odporność na cokolwiek. Dobra, zaraz mi się trucizna zakończy. Bardzo dobrze. I tu jeszcze było inne... Jakieś rozwidlenie to jeszcze chyba było. Teraz nie wiem, czy tutaj? Tak, tutaj chyba. Nie, nie tutaj. Tak, tu, albo nie. Nie, tu ten kwiatek był. Gdzie to było?
Ja pierniczę, znowu będę zatruty, no. No dobra, jednak się udało znaleźć skrawek ziemi, który mi obniża ten stan. O Jezu. Ale trochę powoli to robi, jednak mimo wszystko. Dobra, w międzyczasie w sumie zobaczę sobie ten grzybiczy zestaw. O, tu mi się w ogóle zwiększy siła i inteligencja. Ale PS-y mi opadną o 8. No dobra, tutaj mamy tą grzybową głowę. Skupienie i niewrażliwość strasznie zwiększa. No dobra, to użyjmy sobie tego, ale na przykład byśmy sobie wzięli dużo lepsze rękawice, nie? Dobra. No to już będzie duży ciężar niestety. Ale w sumie to wolałbym chyba buty mieć lepsze niż rękawice. Są jakieś lepsze w ogóle? O, te są lepsze. I nawet średni ciężar zachowam. No to może być. No dobra. Ta przerwa mi posłużyła. A, tutaj jest to takie wyjście. Wow. Jest też posąg Mariki, więc pewnie coś się tu zaraz niedobrego wydarzy. Ukrytej ściany nie ma. No, było... A, dobra, bo tam się da dalej zeskoczyć. Już miałem mówić właśnie, że... No bo ja tam mam zeskoczyć? Tak. Dobra. Trzeba to być przygotowanym na każdą ewentualność. Jest złote światło, więc będziemy mieli bossa.
Dobra. No dobra, tak w sumie to nawet się nie trzeba jakoś specjalnie spinać. Radość klanu Zgnilizny. Zyskaliśmy. No dobra. Dobra, dobra, niczym zupa z bobra. Okej. Co to jest ten talizman, który dostałem? Tu jest. Zwiększa siłę ataku, jeśli w pobliżu ktoś został dotknięty zatruciem lub zgnilizną. Nie. Nie przyda mi się to raczej. Ale dobra, w tym momencie możemy zakończyć sobie odcinek, a w kolejnym polecimy sobie prawdopodobnie no wzdłuż tutaj do tego zamku, ale nie mam pewności, czy nas to tam doprowadzi. Czas pokaże, nie chcę obiecywać, bo samemu udało mi się tam w miarę znaleźć ten wąwóz pomiędzy masywem górskim. Tam w ogóle tak jak wskoczyłem sobie na tą górę jedną, to była jaskinia u góry, więc nie wiem, może gdzieś tam też coś takiego znajdziemy sobie. Ale to się okaże w kolejnym odcinku. Póki co, dzięki za uwagę i do zobaczyska.